Witam Was, tutaj Skinenew, a to jest kolejna część <clears throat> poradnika, jak ułożyć kostkę rubika metodą podstawową. Dobra, w ostatniej części ułożyliśmy krzyż i tutaj pasujące kolory. Dobrze. <clears throat> Następną częścią, jak już zrobiliśmy krosa, czyli ten krzyż, jest F dwa L. F dwa L to skrót od First Two Layers, czyli pierwsze dwie warstwy. Te. Najpierw zabieramy się za pierwszą, czyli tą. Yy, będziemy tutaj wkładać narożniki i ułożymy całą pierwszą warstwę. Robimy to tak. Szukamy białego jakiegoś i tutaj widzimy, że jest już. Biały, czerwono, zielony. No to szukamy. Center, czyli środek, yy, biało, czerwono, zielono. Czyli tutaj musi wejść ten narożnik. To sprowadzamy go tutaj, pod to i widzimy, że jest pod tym, gdzie ma wejść. Yy, co ja mówię, to nie ten. Yy, biało, czerwono, zielony, to ten. Dobrze, jak już mamy go pod tym kolorem, gdzie ma wejść, yy, odjeżdżamy, no można to układać, yy, wkładać na miejsce narożnik albo na lewo, albo na prawo. To jest na lewo, że odjeżdża się w lewo, zjeżdża się tą ścianką na dół, wracamy tym i wracamy tym. I widzimy, mamy na miejscu to. To nas na razie nie obchodzi, te, te, tu. Dobrze, szukamy następnego. Biało, niebiesko, czerwony. Dobrze, no to szukamy. Yy, <clears throat> biało, niebiesko, czerwony. To podjeżdżamy pod to, gdzie mamy to włożyć, czyli tu jest. I tak jak przed chwilą pokazywałem, odjeżdżamy w lewo, wkładamy to, no zjeżdżamy tym, tu podjeżdżamy i wracamy. I jest. Szukamy następnych. Yy, jest. Pomarańczowo-zielony. O, i już widzimy, że yy, ten klocek, czy jakoś tak, yy, ten kolor wcześniej był tutaj. I robiliśmy to tak, tym zjeżdżaliśmy i tu wkładaliśmy. Ale teraz, jak tak zrobimy, widzimy, że jest źle. To wyjmujemy to I widzimy, że jest tu. Jak jest tutaj, to odjeżdżamy w prawo, czyli w przeciwną stronę. W prawo, zjeżdżamy tym na dół, to tutaj i wracamy. I widzimy, że jest ostatni kolor do włożenia. Tak, tak jak pokazywałem, tu, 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 tu. I mamy całą pierwszą warstwę. Ale może być taka sytuacja, pokażę. Dobra. Taka sytuacja, że biały jest na dole, a wtedy nie możemy wsadzić tego tak, bo widzimy, to będzie tu. No to jak biały jest na dole, odjeżdżamy w tym przypadku w lewo, zjeżdżamy tym nie raz, nie raz, tylko raz, dwa. Wtedy tym wracamy i mamy już dobrze ułożony biały kolor. No to tak jak pokazywałem, w lewo, zjeżdżamy tu, tu i jest. Następny biały, o, znowu ułożył się w dół. To podjeżdżamy pod to, tym razem w, lewo, w prawo. No to tu odjeżdżamy, tu zjeżdżamy, raz, dwa, w górę i mamy. Tu, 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 tu i mamy całą pierwszą warstwę. Może nam się trafić jeszcze tak, że mm, no właśnie, klocek będzie, no jakaś część kostki będzie źle włożona. O tak na przykład. To wtedy musimy tutaj włożyć jakąś, jakiś inny narożnik. Przyjmijmy, że ten chcemy. No to odjeżdżamy w lewo, zjeżdżamy tu, tu i mamy tutaj już. Wkładamy i mamy. Dobrze, pierw, pierwsza warstwa zrobiona. To teraz bierzemy się za te krawędzie tu, tu, tu i tu. Yy, to tak, musimy yy, znaleźć kolor i zrobić takie jakby T tutaj, yy, z czerwonego na przykład. Tutaj jest czerwono-niebieski, czyli będzie tutaj, bo czerwono-niebieski. To robimy takie T yy, czerwonego i jak ma być niebieski, no to w tym przypadku wejdzie tu. I żeby ta krawędź znalazła się tutaj, już Wam pokazuję, co musimy zrobić. Odjeżdżamy w przeciwnym kierunku, gdzie mamy to włożyć, czyli uciekamy.
Tym zjeżdżamy, wracamy, tym wracamy na górę i widzimy, że zepsuł nam się ten biały kolor. To wkładamy go po prostu tutaj, tak jak wcześniej pokazywałem, i mamy już na swoim miejscu krawędź. Dobrze, szukamy następnego. Pomarańczowy. Gdzieś jest pomarańczowy. Tutaj jest. No to tutaj podjeżdżamy tym pomarańczowym i widzimy, że jest to pomarańczowo-zielony. No to znowu na to miejsce, albo w prawo, to odjeżdżamy tu, zjeżdżamy tym, tu, tu. Widzimy, że się zepsuło, no to odjeżdżamy, zjeżdżamy i wkładamy. Dobra. Może być też taka sytuacja, że tutaj widzimy, jest już włożony narożnik, yy, yy, krawędź niebiesko-pomarańczowa, a niebiesko-pomarańczowa krawędź powinna być tutaj. Żeby to wyjąć, wkładamy tam obojętnie jaką krawędź. Czyli przyjmijmy, że tą żółto-pomarańczową. No to odjeżdżamy w lewo, zjeżdżamy tu, tu. Zepsuło się. Naprawiamy i widzimy, że jest tutaj obojętnie to włożone. I teraz to pomarańczowo-niebieskie, no pomarańczowy tutaj jest, to podjeżdżamy sobie pod pomarańczowy. Jest T, jest. Dobrze, to odjeżdżamy w przeciwną stronę, tym razem chcemy to włożyć na lewo. Jak chcemy to włożyć na lewo, to odjeżdżamy dolną ścianką w prawo, zjeżdżamy tym, tak jak tam, tylko że na inną stronę. Wracamy, wracamy, zepsuło się, to naprawiamy i widzimy, że już prawie zrobione. Gdzie jest ostatnia część? Tu jest. No to podjeżdżamy zielony pod zielony i chcemy włożyć to tu. To jedziemy. Jakbyśmy przypadkowo źle włożyli, czyli hmm, chwilkę. Dobrze, jakby... No nie!
Dobrze. Jakby to było tak źle włożone, na odwrót, to <clears throat> yy, wkładamy tutaj obojętnie jaki klocek, krawędź. Przyjmijmy, że tą odjeżdżamy, schodzimy tu w górę. Tak, tak, tak. I włożyliśmy tutaj byle co. Gdzie jest teraz to, co zgubiliśmy? Tu. Podjeżdżamy pod zielony. Tu, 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 tu. I mamy. I to jest F dwa L, czyli First Two Layers. Pierwsze dwie warstwy zrobione. W następnym odcinku pokażę Wam, jak zrobić krzyż tutaj. Więc żegnam się z Wami, do zobaczenia.